Dzisiejszej nocy przyszedłem pożegnać się z wami wszystkimi.
Więc to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie.
Nie rób tego. Nic w ten sposób nie osiągniesz.
Żegnaj, przyjacielu, nawet nie wiem, kim jesteś, ale żegnaj.
Chodź tu. Pieprz ten zespół, to nie twoja publika. Zrób coś po swojemu.
Ty sukinsynu. <laughs> Będzie mi ciebie brakowało.
Też będzie mi ciebie brakowało, osobą, którą, jak widać, znam. O, 2023, akcja się działa w zeszłym roku.
Ognia! Ognia!
Masz karabin maszynowy i tak wolno z niego strzelasz? Zasłużyłeś na to. Tak to się robi.
Namierzyłam punkt dostawy.
O, widzę, że mam bombę. Dobra, panowie, panie, raszujemy B.
Johnny, ty naprawdę odkleiłeś się od rzeczywistości. I mówi to netranerka.
A to jeszcze nie widziałaś niektórych influencerów i celebrytów. Oh shit, po prostu one-shotuję wszystkich. Nawet się nie trzeba starać, po prostu strzelam i umierają. Dobra, plantuję bombę, osłaniajcie mnie.
Burmistrz Ebunike wydał oświadczenie, w którym ogłasza zero tolerancji dla wszelkich aktów terroru na terenie miasta.
Jak to zero tolerancji dla aktów terroru? Co ja mam robić w wolnym czasie?
It's over, Anakin! I have the high ground!
Jezu, to Adam Smasher!
Hello there.
No, wydaje mi się, że nawet się nie starała jakoś specjalnie bardzo. Kurde, znowu mnie do Wejherowa wywieźli.
Doprowadziłem cię do niego. Wszyscy inni też nie żyją.
Bardzo dobrze.
くそ、ひどい匂いだ。
No tak właściwie jak na wejherowskie standardy to pachnę przeciętnie. Może rozsądniej byłoby mieć dach w samochodzie.
Zabij go.
Hello there.
Nie wiem, co się dzieje, czemu kamera tak nagle... <laughs> Co się dzieje z tą kamerą?
Wyślizguje mi się.
That's what she said. Dobra, bla bla bla, Keanu Reeves teraz żyje w mojej głowie i powoli wyjada cały mój mózg i zastępuje moją osobowość jego osobowością. No i nie zostało mi jeszcze dużo życia.
Muszę się stąd wydostać, rozumiesz?
O, siema Keanu Reeves.
Mówi Takemura.
A ty skąd wiesz, że już się obudziłem? No pewnie mnie śledzisz. Kurde, myślałem, że jak już Jackie nie żyje, to nikt mi nie będzie niszczył samochodu.
Wszyscy w tym mieście chcą cię zabić. Nagle poczułem się jak marny imitator.
What the... Co się stało? What the fuck, dlaczego umarłem? No nie jestem tu znowu.
Co tu się stało?
No teraz to uderzenie było trochę mocniejsze.
Zamknij się, powiedziałem.
To chyba możemy zaliczyć jako glitch.
No tym razem też trochę za daleko poleciałem chyba.
Czy posiada pan, pani numer identyfikacyjny zdarzenia?
Nie podawaj żadnych numerów, bo będą cię mogli namierzyć.
Kto?
Korporacje.
7 7 1 1 1 1 0 1 0 9 6.
Numer został skojarzony ze zdarzeniem.
Końcówka 96 oznacza rządowych wrogów publicznych.
O, jestem rządowym wrogiem publicznym, nawet nie wiedziałem.
Jawne kumoterstwo.
<laughs>
Proszę podążać za dronem. Zapraszam.
No czekaj, muszę się pozbyć świadków.
Weź siedź, gdzie siedzisz i nie wyłaź.
O, misja zakończona niepowodzeniem. Kuźwa, ta muzyka! <laughs> Oh my god, jeszcze babka przeszła przez drzwi. O, <laughs> no ta gra jest wspaniała. Co tam się dzieje? O, uwielbiam tą grę. Nie no, ale jakby ten, chcę zrobić tego questa, więc się <laughs> cofniemy.
Może wycieczka z przewodnikiem wynagrodzi panu nieprzyjemności.
Nie, dzięki. Dobra, zobaczymy, może już ten opancerzony samochód się zrespił. No, według mapy jestem w odpowiednim miejscu, ale nic tu nie ma. Według IGN-u nie ma żadnych wymagań, żeby zdobyć ten samochód. Więc moja teoria jest taka, że trzeba być po prostu trochę dalej w fabule.
Do okolicznych jednostek. Mamy aktywność w Watson.
Pewnie znów cyberpsychol, ale przyjąłem.
Jaki cyberpsychol? Zwykły psychol. Tam ucieczka przed policją w tej grze jest niesamowicie łatwa. Wystarczy, że się tu schowam, no o, i po sprawie.
Siadaj.
What the fuck, co to było?
Dlaczego chciałeś się ze mną spotkać? Chodzi o biochip.
Nie, nie ma opcji, że chodzi o biochip V, to na pewno po prostu przyjacielskie spotkanie.
Arasaka może ocalić cię równie łatwo jak zabić. Wystarczy tylko, że ludzie, których chcę przekonać, uznają cię za przyjaciela.
Ludzie tacy jak Anders Hellman?
Skąd znasz to nazwisko?
Bardzo dobre pytanie, nie mam zielonego pojęcia, kto to jest.
Wiem, że Hellman jest twórcą Relika.
Okej, dobra, czyli pewnie było jakieś jedno czy dwa zdania, po których miałem zapamiętać to nazwisko. O, siema John Wick.
Widzę, że niektóre rzeczy się nie zmieniają. Night City to ciągle syf i kluski z paśnika.
Zgadzam się, cokolwiek to ma oznaczać.
Kurwa, co jest z tobą nie tak? Najpierw próbujesz mnie zabić, a teraz udajesz, że nic się nie stało?
Wiesz, że nie musisz rozmawiać ze mną na głos?
Mordo, podpowiedz, jak zostać takim kozakiem.
A, bardzo proste, bardzo proste. Wystarczy zasubskrybować.
Vi? Dobrze cię słyszeć. Wreszcie. Dawno nie rozmawialiśmy.
Nie wiem, może to dlatego, że najpierw zostałem zastrzelony, a potem byłem nieprzytomny przez w sumie nawet nie wiem jak długo.
Minęło trochę czasu. Jak się czujesz?
A, wszystko okej, jestem tylko nieuleczalnie chory i Keanu Reeves siedzi mi w głowie.
Powiedzmy, że od tego czasu nie jest mi łatwo.
Yo sé cómo te sientes. Todos lo sabemos.
Nie wydaje mi się, że wszyscy przeżywamy dokładnie to samo, ale okej.
Piękna maszyna. Pamiętam, jak się z niej cieszył.
A ja pamiętam, jak się glitchował przez samochód, schodząc z niej. <laughs> O, cały czas tego nie naprawili. Dobra, sprawdźmy historię przeglądania Jackiego. Dobra, to skoro mam uwagę wszystkich tutaj zgromadzonych, to odblokowaliśmy funkcję wspierania kanału, więc jeżeli chcecie mieć dostęp wcześniej do filmów, to za 5 zł miesięcznie możecie go mieć. To jest chyba druga najniższa cena, jaką można dać na YouTubie. A jeżeli oglądacie to na TikToku, to też jest możliwość subskrypcji, ale znacznie lepiej i taniej jest tutaj na YouTubie. Z czasem na pewno też dałem więcej funkcji w zależności od waszego zapotrzebowania, ale wracajmy do gry. O, znowu jest tu kostka Rubika 2x2. Jestem ciekawy, dlaczego CDP akurat się zdecydował na tą. Nie wiem, może mieliśmy jakiś rekord jako Polska w czasie tworzenia tej gry.
Myślę, że Jackie by się cieszył, gdybym ci to dała.
Tak, w końcu mam jakiś pojazd.
Będę dbać o ten motocykl.
No, znacznie lepszy niż tamten samochód.
Okej, Evelyn jest lalką.
Lalką? O, czy to nawiązanie do lalki Bolesława Prusa? I dlatego właśnie zawsze noście kask.
Twój orgazm to pewnie będzie jedyna rzecz, jaką tu osiągniemy. Albo dostaniesz kulkę w łeb.
O, właśnie w tej chwili przebiliśmy 18 tysięcy obserwujących na TikToku, dziękuję bardzo.
Ty, ale zobacz, jakbyś się pieprzył z dmuchaną lalką, no to byłaby zdrada?
No nie.
No to czemu masz problem z lalką w burdelu?
Bo to jednak człowiek, kurwa, no.
Ale pozbawiony świadomości, pusty w środku. To jest wyrafinowana forma masturbacji, tyle.
W sumie, no tak, racja.
Sczytujemy twój profil. Za chwilę zobaczysz lalki, które są z tobą kompatybilne.
Spodziewałem się Izabeli Łęckiej gdzieś na tej liście.
Wnieś opłatę i za chwilę znajdziesz się w chmurach.
500 zł. 500 zł to jest jedno dziecko. A nie, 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 nie. Teraz dzieci kosztują 800 zł miesięcznie.
Tylko dwie dziwki się podjęły. Marnie.
Spierdalaj.
Wszystkie twoje zabawki będą u nas bezpieczne.
Ha, to się źle skończy. Pewnie będę potrzebował tej broni zaraz.
Ten kretyn nie rozumie, że mam prawo tam wejść.
Z tego co widzę, członkostwo VIP wygasło.
Co?
Wracasz do siebie na górę? Zaraz, idę się najpierw odlać.
Okej, coś mi mówi, że pewnie będę musiał wejść na górę i zakładam, że tamten gość ma przepustkę. Miejmy nadzieję, że w międzyczasie nikt nie skorzysta z łazienki i nie znajdzie martwego ciała na podłodze.
Ja jestem Sky, a ty się nazywasz Vincent.
Vincent? No nie dziwię się, że woli, jak mówi się na niego V. W ogóle nie cyberpunkowe imię.
A zatem V. Widzę, że umierasz.
Co to będzie teraz, terapia? Dobra, oszczędzę wam tej sesji terapeutycznej.
Świetnie to rozegrałeś.
A dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Jestem ekspertem, jeżeli chodzi o pokojowe techniki negocjacyjne. No to korzystając z chwili przemocy, mogliście zauważyć, że wróciłem do starej nazwy kanału. Znaczy pewnie nie zauważyliście, a to dlatego, że te filmy nagle zaczęły się oglądać, więc stwierdziłem, że nie ma co aż tak bardzo uciekać do angielskiego kanału i może warto pociągnąć to dalej. Nada to kanałowi ponownie jakiejś tam osobowości.
Ja tu tylko pracuję, ja nic nie wiem.
Żadnych świadków. A no tak, zapomniałem, że ludzie w tym świecie są niesamowicie bardzo wytrzymali.
Subtelnie to załatwiłeś.
Wiem, jestem bardzo dobry w skradanie się i działanie po kryjomu.
Do kogo?
Do twojej starej.
Ja pierdolę, będziemy tu czekać w nieskończoność? Może zagadaj do tych lasek, żeby nas przepuściły.
Na pewno nie słyszały, że to powiedziałaś. Dobra, przemoc jest rozwiązaniem.
Nie patyczkują się specjalnie.
A ja?
Pacjentka będzie odczuwała mały dyskomfort, jeśli ją teraz zostawię z niedokręconą połową twarzy.
Też zaraz będziesz odczuwał dyskomfort twarzy, jak ci <laughs> Co tu się dzieje?
Zabrali ją faceci ze studia braindance'owego. Nawet nie wiem, jak się nazywali.
No sorry, będziesz musiała sobie trochę poczekać.
Czego szukasz?
Szukam braindance'ów. Takich dosyć specyficznych.
Specyficznych. Jesteś z policji?
No tak, bo gdybym był z policji, to bym się teraz przyznał.
Gdybym był z policji, to nie zapuszczałbym się w te zaułki w pojedynkę.
Okej, tylko się upewniałem.
Całe szczęście, że wystarczyło mu po prostu powiedzieć nie. O, jeszcze ty pode mnie śmieci kupi. Wspaniały dealer, sprzedaje towar i jednocześnie kupuje wszystkie niepotrzebne mi rzeczy.
Interesy z tobą to przyjemność.
Sorry, ale żadnych świadków. What the fuck? Pamiętajcie, że V to wszystko czuje. Okej, więc mam bardzo sprytny plan. Nazywa się przemoc.
Jest mu! To przecież pierdol!
Twoja dupcia jest...
Zajebiście.
Gdzieżeś kurwa wlazł?
Uważaj. Widzę przejście na... Walą w nas! Zobaczę, co mi się uda stamtąd zdziałać. Gdzie jesteś?
A ty nie byłaś cały czas gdzieś za mną? No więc znaleźliśmy i ocaliliśmy Evelyn.
No weź, naprawdę to jest takie trudne? Tylko jednego. Dla mnie.
I tak się właśnie zaczynają uzależnienia. No więc teraz się dowiedzieliśmy trochę z Braindance'u Evelyn i między innymi Johnny Silverhand był tam wspomniany.
Nie rozumiem, co do tego ma Johnny Silverhand. Przecież on zniknął lata temu.
O, tak.
Wiesz, o co mogło chodzić?
<laughs> Nie mam pojęcia, <laughs> wcale nie siedzi mi w głowie. O, kto to jest? To jakiś przypadkowy człowiek. <laughs> No więc teraz czekam, aż Mr. Hands skontaktuje nas z Voodoo Boys, ale to w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie i do widzenia.